To ja, no co, nie ręczył. W porządku. No zaburzone, no a on na mnie mówi, że ja nerwowy, kurwa.
<laughs>
Na mnie gadał, że ja nerwowy, a sam zabił na balkonie.
A sam siekierą jebnął.
Na Pomorskim później to słyszeli ludzie.
Była lipa jakaś?
Czekaj, zamknęli go, nie? Nie wiem, czy dał się złapać, czy jak, no zamknęli go, bo tam sąsiedzi widzieli. Nie minęło chyba 3-4 lata, strzelam. Wychodzę już ze swojego, już nie bardzo żyłem, wychodzę tutaj, na zachodniej tu mieszkam, nie? Wychodzę, patrzę, kurwa, Bronek czy nie Bronek? Taka katana damska, nie? Taki żabot damski, paznokcie wymalowane. Paznokcie, no.
No.
No, elegancko wymalowane. A ja wychodzę i słuchałem, patrzę na niego, to Bronek, to ty? Jest twoja żona? No jest, bo ona nieraz mu kasę tam pożyczała. Nie wiem, na to. No i co Bronek? Wyszedł, wzięli go za głupa, po prostu wypuścili, nie? Ja głupa, no bo to się nie nadawał nawet do pierda, nie przeżyłby parę, no i tak 4 chyba, około 4 lat, nie? On później się powiesił. Krótka piłka na cmentarzu, mało tego na cmentarzu. No tam, gdzie żonę pochował. Na dole, to już musieliście słyszeć, dozorca. Dozorca, spokojny facet, ileś tam lat pracy przy pracy.
A ile to lat temu było?
Góral się nazywał.
O, tam góra
Co na klępie zajebał. Na klępie żonę. Też.
No coś było, coś było.
No, ale to on ją porządnie zasiekał. Nie wiem do dzisiaj, czy on wyszedł, czy nie wyszedł, tego nie wiem. Dozorczynie wszyscy o nim dobrze mówiły, bo on sumiennym pracownikiem był, spokojny facet, nie palił, bo oni na klępie mieszkali i on jeszcze dodatkowo tam, no coś hodował na tej klępie, na tej ziemi, no. I jeszcze handlował, nie, parę dni temu z kimś rozmawiałem na jego temat, Górala, nie, Góral, takie nazwisko. Bardzo spokojny człowiek. No i jakoś ją wyciągnął, aha, handlował jeszcze tymi warzywami, pierdołami. No i co mu rozbiło? Ponoć ta jego żona super ładna była, zazdrości tam nie wiem, czy było, czy nie było, chuj wie.
To było.
Ale tak spokojny człowiek
Co?
Już zaraz przyjdzie.
i zasiekał ją tam czymś, kurczę, strasznie. To już w mass mediach już podawali, nie? W radio czy gdzieś tam słyszałem. Jaki wyrok został, nie mam pojęcia.
Pewnie duży.
Ale duży, to, bo tam tragicznie on ją, tak jak radio podawało nasze, to oj, paskudnie.
Gdzieś ją tam na pole wyciągnął i no strasznie ją tam porąbał. No.
Na krępę?
Na krępie, no.
Tam gdzie grzybki.
<laughs> Tak.
Pole, swoje pole i tak ją kurwa posiekał, nie wiem, żołądkiem.
Czego pole?
Czy jego pole.
A co tam rosło?
Ja nie wiem, co tam doszło, może kapusta, może coś tam. No ale...
Od kapusty głowa pusta.
No i spokojny człowiek, i bardzo spokojny człowiek. Nie wiem.
To niby spokojne, nie?
Przestań, no niby spokojny.
A pierdala.
Na ile daleko szukać, kurwa. Mój szwagier, czyli mojej żony brat. Znów on niespokojny, nie? On był wariat, zawsze taki kurwa, to tamto, wszędzie. Był w Zielonej Górze, ja mu pomagałem. Później jego żona do Niemiec pojechała, no a tam jeszcze materacem była, nie? U Bauera tam ponoć ileś tam krów ten Bauer miał. No i wreszcie się powiesił. I Tadziu się powiesił. Czego to nie było dla mnie zrozumiałe, bo to był przebojowy, kawały opowiadał wszystko, bajerował. Słabość, powiesił się. Miał syna i córkę, nie? No i tak wyszło. I Tadziu się powiesił. A ja się nie dam. Nie dam się. A Tadziu cholera się powiesił. Aha, a propos tego, to ten Niemiec się rozpierdolił. No, samochodem się rozjebał później. Także ona, Agnieszka, dobrze mówię, Agnieszka miała na imię. Także sama została. No. I takie życie jest. Nie mogę zrozumieć tych ludzi, co się wieszają. To jest odwaga, albo...
Strach przed kłopotami, które czekają. Człowiek nie daje rady psychicznie i pęka.
Bo dużo, dużo, no. No i pęka, ale ja jakoś, kurczę, już nawet jednemu kumplowi.